No wiesz co, ja też się tego nie spodziewałem jeszcze w tamtym czasie, także sam byłem zaskoczony. Jednak są po prostu rzeczy ważne i ważniejsze. U mnie taka była decyzja spowodowana różnymi czynnikami, przede wszystkim oczywiście zdrowie mojej córki, ale oprócz tego jakieś tam ciągle szarpaniny z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki, brak głównego sponsora jakiś tam, który ode mnie też odszedł, Grupa Azoty oczywiście, no skończył mi się kontrakt, nie został przedłużony, także wiele, wiele na te czynników wpłynęło, po prostu zacząłem kalkulować i więcej było, przepadało rzeczy takich, żeby w końcu zrezygnować z tej kariery, zakończyć ją, niż ją dalej kontynuować. No i taka kolej rzeczy tak naprawdę. No ja i tak zapowiadałem już wcześniej troszeczkę, że do kolejnych igrzysk raczej nie wytrwam, ale oczywiście cel był jeszcze inny. Cel był taki, żeby biegać na memoriale Ireny Szewińskiej. Cel był taki, żeby obronić medali Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, które zdobywałem w poprzednich latach. Także troszeczkę inaczej miało być to ułożone, a wyszło tak jak wyszło. No życie weryfikuje. No przede wszystkim chodzi o, mówię, przede wszystkim chodzi o zdrowie mojej córki. Miała tam jakiś wypadek i po prostu obiecałem sobie, że będę z nią do końca, dopóki nie odzyska stuprocentowej sprawności. To, że większość odzyskała, nie znaczy, że jest dobrze, ona ma odzyskać 100%. Po prostu musiałem przy tym być. Przez to nie było możliwe, żebym podróżował tak jak do tej pory, żebym przygotowywał się na obozach wysokogórskich, co podstawą u mnie jest treningu. Także stwierdziłem po prostu, że mnie szóste miejsce na Mistrzostwach Świata nie interesuje na przykład, bo na to bym był w stanie pewnie przygotować się w domu, ale to mnie nie interesuje. Mnie interesuje medale, obrona tych tytułów, które już wywalczyłem. Także no mówię, no chciałem zejść ze sceny jeszcze jako obecny medalista, jako mistrz, no i zrobiłem to na swoich warunkach, że tak powiem, i na to, znaczy może nie to, że czekałem, ale po prostu wolałem to zrobić teraz niż po Mistrzostwach Świata, gdzie przybiegłbym na szóstej lokacie, która i tak jest świetna, ale to oczywiście mnie nie satysfakcjonuje, nie w tym etapie mojej kariery, w której teraz jestem.